W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen. Powierzmy się opiece Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twoich wiernych i zapal w nich ogień Twojej miłości. Oblubienico Ducha Świętego, módl się za nami. Sobota, <clears throat> drugi tydzień zwykły. Daj nam Kościół Święty Ewangelię według świętego Marka, rozdział trzeci, wiersze od dwudziestego do dwudziestego pierwszego. Jezus przyszedł do domu, <clears throat> a tłum znów się zbierał, tak że nawet posilić się nie mogli. Gdy to posłyszeli jego bliscy, wybrali się, żeby go powstrzymać. Mówiono bowiem, odszedł od zmysłów. Mamy krótki tekst do rozważenia, jedynie dwa wiersze. Ale żeby go zrozumieć, sięgnijmy do kontekstu, do tego, co ewangelista opisał wcześniej. Otóż na początku trzeciego rozdziału <clears throat> Pan Jezus uzdrowił w szabat człowieka, który miał uschłą rękę. A jeszcze wcześniej uzdrowił paralityka, którego wpuszczono przed dach z powodu tłumów zebranych przy domu Piotra. Być może pod wpływem tych wydarzeń do Jezusa ciągną tłumy. Także złe duchy wyznają z lękiem: Ty jesteś Synem Bożym. I teraz, jak pisze święty Marek, Jezus opuszcza gromadzące się tłumy, odchodzi na górę razem z uczniami i ustanawia dwunastu, aby mu towarzyszyli. Spróbujmy tę prawdę o kontekście odnieść do nas samych, do naszego życia. I zauważmy, jak spojrzenie na omawiane wydarzenie w kontekście innych wydarzeń daje nam pełniejsze zrozumienie tego, co przeżywamy. Tak jest w Ewangelii i podobnie jest w naszym życiu. Dziś czytamy taki właśnie fragment, ale patrzymy na ten fragment w kontekście naszego życia, choćby w kontekście ostatniego tygodnia, ostatniego miesiąca czy ostatniego roku. Odkrywamy więc, że jest bardzo ważne, by słowa z dnia, którym modli się Kościół, odnieść do samego siebie, ale też odnieść to słowo do tego wszystkiego, co przeżywamy, co nas raduje albo zasmuca, co daje poczucie szczęścia albo przeciwnie, odbiera chęć działania.
Panie Jezu, niech Duch Święty, którego zaprosiliśmy na początku naszej modlitwy, uczy nas patrzeć szerzej na nasze życie, na naszą codzienność. Niech nas uczy spojrzenia na nasze życie jako na drogę, po której idąc nie jesteśmy sami, ale zawsze z Tobą, który jesteś obok, blisko, albo przeprowadzasz nas przez szczęśliwą lub trudną codzienność. I już zatrzymujemy się na dzisiejszym słowie, by wykrzyczeć, jak pokrama, pokra, proklamacji Ewangelii w czasie liturgii: Chwała Tobie, Chryste. Jedni uzdrowieni, inni umocnieni, jeszcze inni zadziwieni Twoją osobą. Tyle łaski spływa na przychodzących do Ciebie ludzi. Tyle Bożego Słowa napełnia ludzkie serca. A jednak są tacy, których rosa Bożego miłosierdzia nie dotyka. Są nieprzemakalni. Po wyborze dwunastu apostołów Jezus przyszedł do domu, a tłumy znów się zbierały, tak że nawet posilić się nie mogli. Jezus przyszedł do domu. Nie wiemy, do kogo przyszedł. Nie wiemy, do kogo należał ten dom, czyja to była rodzina. To niedopowiedzenie świętego Marka jest bardzo ważne, bo każdy z nas może sobie uświadomić, że Jezus przychodzi do nas. Pragnie przyjść także do mojego domu, do mojej rodziny. Ale dlaczego Jezus chce przyjść do mojego domu? Dlaczego Jemu tak zależy, by wejść i choć przez chwilę zamieszkać w moich czterech ścianach? Jezu, stawiam sobie te pytania i inne, które się rodzą w moim sercu, aby odkryć, jak Tobie zależy na moim życiu, na moim codziennym życiu. Twoja obecność w domu mojego życia uświadamia mi, że moje życie ma dla kogoś wartość, że ktoś na mój dom zwraca uwagę, ktoś o tym moim domu pamięta. To tak, jak ktoś nawet nieprzewidziany przychodzi jako gość, bo przechodził obok, bo sobie przypomniał, bo się zainteresował moją osobą, moim życiem.
Ewangeliczni mieszkańcy nie zamknęli przed tobą drzwi swego domu, raczej przeciwnie. Skoro jest mowa o posiłku, to być może już przygotowano posiłek dla ciebie i twoich uczniów, choć nie mieliście możliwości się posilić. Przypominają się słowa, które zapisał święty Jan w Apokalipsie, <clears throat> a które wypowiadasz do kościoła w Laodycei. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Myślę, Panie, o moim życiu, o moim domu, o mojej rodzinie. Aktem wiary i pragnieniem serca zapraszam Cię do mojego życia. Rozpoczęliśmy dzięki łasce Bożej kolejny rok, kolejny etap życia. Zapraszam Cię, Jezu, w ten kolejny etap. Bądź ze mną i bądź z moimi bliskimi. Wejdź do naszego domu, do naszego życia, do naszej codzienności. Przyjdź ze swoją łaską, z Twoim błogosławieństwem. Przyjdź z Twoim światłem, by rozświetlać drogi naszej codzienności. Przyjdź w mocy Twojego Ducha Świętego, byśmy potrafili przeżyć ten czas zgodnie z Twoją świętą wolą, byśmy byli zdolni dokonywać właściwych wyborów. I zatrzymuje mnie, Jezu, kolejne zdanie, które zapisał święty Marek. Gdy to posłyszeli Jego bliscy, wybrali się, żeby Go powstrzymać. Mówiono bowiem, odszedł od zmysłów. Zatrzymuje mnie to zdanie i jednocześnie zadziwia ta uwaga ewangelisty. Gdy to posłyszeli. A co posłyszeli? Że Jezus uzdrawia, że ciągną do Niego tłumy ludzi, by Go słuchać, że odwiedza domy, nikim nie pogardzając i nikogo nie lekceważąc? To właśnie posłyszeli i chcieli Go powstrzymać, by nie mógł czynić dobrze. Chcieli Go powstrzymać, by nie mógł pełnić woli Ojca, by nie mógł realizować swojego powołania i swoich życiowych zadań. Co mi przypomina święty Marek tymi słowami? Przed czym chce przestrzec? Co chce mi uświadomić?
Myślę, że przestrzega przed plotką. Chcę uświadomić, jak bolesna i niszcząca może być chora opinia, taka sensacyjna wiadomość, która nie została sprawdzona, która jest niezrozumiała i zaskakująca jednocześnie. A ponieważ ktoś jej nie rozumie, staje się sensacją, staje się plotką. Ta niezrozumiała wiadomość może też niszczyć czyjąś opinię, czyjeś dobre imię. Gdy dziś czytamy te słowa, wydają się aż nieprawdopodobne. Ten, który jest Bogiem, Stwórcą, Panem miłosierdzia, zostaje nazwany, że odszedł od zmysłów. A wkrótce usłyszymy od świętego Marka, że niektórzy twierdzą, że ma Belzebuba. Kończąc, Jezu, tę dzisiejszą medytację, pragnę wyznać wiarę w Twoją boską obecność w moim życiu i w życiu mojej rodziny, i w życiu naszego narodu. Pragnę Ci dziękować, że mimo tak lekceważących słów od tych, których przyszedłeś zbawić, Ty od nich się nie odwróciłeś. Ty nie odwróciłeś się od żadnego człowieka. Pragnę też adorować Twoją miłosierną miłość. Niech ona ogarnie także mnie i moje życie. Amen. Na dzisiejszy wieczór, na szczęśliwą noc, na kolejny etap naszego życia. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.